Mieszkańcy ulicy Za Jeziorem otrzymają nie tylko kanalizację, ale otrzymają nową drogę. Pan burmistrz planuje również tam wrysować ścieżkę rowerową.
Tej drogi zmodernizujemy przeszło dwukrotnie większy odcinek. Dzięki tutaj temu, że nadleśnictwo ma środki, a my oczywiście jesteśmy gotowi do tego, żeby nawet tutaj pod koniec roku jeszcze z tego własnego budżetu te pięćdziesiąt procent dołożyć.
Celem dzisiejszego spotkania jest symboliczne uczczenie narodzin nowych mieszkańców naszego miasta i gminy. Jesteśmy w trakcie tworzenia parku, który ma się nazywać Parkiem Pokoleń, także tak samo bierzemy czynny udział jako mieszkańcy, jako nadleśnictwo i gmina, wspólnie współpracując w zagospodarowaniu tego terenu.
Tytuł najlepszej biblioteki w Polsce zdobywa Biblioteka Publiczna i Centrum Kultury imienia Kazimiery Iłłakowiczówny w Trzciance. Zapraszamy.
Nie bądź przezroczysty, znajdź w sobie ogień, miej swój charakter, znajdź swoją drogę.
Sam uśmiech osoby, której niesiemy pomoc, myślę, że też jest wystarczającą gratyfikacją dla takiego wolontariusza, który tej pomocy chce, chce udzielić. A o mnogości form wolontariatu mogliśmy dzisiaj właśnie rozmawiać i usłyszeć.
Przepiękne budynki Urzędu Celnego. Tutaj był urząd pocztowy, to oto auto pocztowe do Trzcianki jeździło trzy razy dziennie.
Trzy, dwa, jeden, zero!
Gdy pierwsza gwiazdka zjawi się, może marzenia spełni twe, a pod choinką znajdziesz coś, co znów radości sprawi moc.
Dziękujemy panu burmistrzowi, Radzie Miejskiej, wojewodzie za program Senior Plus oczywiście, że umożliwili stworzenie właśnie tych placówek i Dziennego Domu, i, i klubu Senior. Był to naprawdę strzał w dziesiątkę, ludzie są bardzo zadowoleni.
Był to budynek Komendy Milicji Obywatelskiej, a także Rejonowego Urzędu Spraw Wewnętrznych. I to tutaj w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia przywieziono działaczy, czterech działaczy Solidarności, którzy zostali internowani.
Zaczynamy od szesnastu milionów złotych i wiele inwestycji da się z tych pieniędzy zrealizować, a co więcej, planujemy w przyszłym roku również wzbogacić to o środki zewnętrzne, czyli o dofinansowania na budowę dróg, na budowę budynków komunalnych. Także jest szansa na to, że ten budżet zamknie się w zupełnie innym zakresie niż teraz jest zaplanowany.
Latami mieliśmy taki problem, rolnicy tutaj do pól nie mogli dojechać. Sami we własnym zakresie robiliśmy też tą drogę, staraliśmy się, także bardzo dziękujemy.